Urodziłaś główkę, to teraz jeszcze raz bardzo delikatnie, ale delikatnie poprzyj.
Chodź. Nie bój się, proszę cię, będzie fajnie.
Co jest?
Halo? Wiem, że to ty.
Dwa lata tu leży. Jest w bardzo złym stanie, nie mówi już.
Kto dzwonił?
Drugi raz go nie zostawię. Spokojnie, synku, jesteś w domu. Tu jest kuchnia. Łazienka. Ja nie wiem, ja nie rozumiem, co się z nim dzieje. No syn pani ile ma lat?
czterdzieści jeden.
Prawie tyle, co pani mąż?
Nie chcę, żebyś tak się czuł.
Jak?
Źle we własnym domu. Czemu ty jesteś z tym sama? Powiedz coś. Co mam powiedzieć?